Ile razy zdarzyło Ci się pójść tylko po kilka rzeczy, a wrócić z pełnymi siatkami i paragonem, który potrafi zaboleć? Albo kupić warzywa z najlepszymi intencjami, a potem wyrzucić je po tygodniu, bo zdążyły zwiędnąć, zanim zdążyłeś po nie sięgnąć. W tym odcinku pokażę Ci, jak planować zakupy spożywcze, tak żeby były mądre, oszczędne i bez marnowania jedzenia. Zobaczysz, dlaczego lista zakupów to potężniejsze narzędzie niż Ci się wydaje, jak sklepy manipulują Twoimi wyborami i jak kilka drobnych zmian może realnie poprawić Twoje zdrowie. Bo zakupy to nie tylko jedzenie, to decyzje, które codziennie budują Twoją dietę.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sandoz, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Chcesz zadbać o zdrowie świadomie? Sprawdź well be studio kropka p l.
Nazywam się Sebastian Dzuła, jestem dietetykiem klinicznym, a Ty oglądasz kanał Well Be Studio Zdrowie. Opowiem Ci o dziesięciu prostych zasadach, które zmieniają sposób, w jaki planujesz i kupujesz swoje jedzenie. Zasada pierwsza. Zakupy z listą, bo plan to połowa sukcesu. Większość osób idzie do sklepu z myślą, wezmę tylko kilka rzeczy, a kończy z pełnym koszykiem i rachunkiem dwa razy wyższym niż planowali. A dlaczego tak się dzieje? Bo decyzje zakupowe są emocjonalne. Reklamy, zapach pieczywa, muzyka w tle, wszystko to jest zaplanowane po to, byś kupił jeszcze więcej niż potrzebujesz. Badania pokazują, że osoby, które robią zakupy z listą, wydają nawet trzydzieści procent mniej, mają lepszą jakość diety, zwłaszcza jeśli wcześniej planują posiłki na cały tydzień. Zanim wyjdziesz do sklepu, poświęć te kilka minut na zaplanowanie całego tygodnia. Nie musisz układać jadłospisu co do grama. Wystarczy, że wypiszesz główne posiłki i składniki, które są ci do tego potrzebne. Lista to taka twoja mapa. Pozwala uniknąć ślepego chodzenia po alejkach, które kończy się zazwyczaj chipsami i batonami w twoim koszyku. To prosta zasada, która działa także psychologicznie. Widząc tę listę, trzymasz się planu i mniej ulegasz pokusom oraz impulsom. Moja pacjentka Monika przez lata kupowała bez tego planu. Po pracy wpadała do sklepu głodna, zmęczona i bez listy. No i choć mówiła sobie, że kupi tylko chleb i jakieś warzywa, kończyło się drożdżówkami, napojami i przekąskami. Dopiero właśnie, gdy zaczęła planować zakupy z wyprzedzeniem i zabierać ze sobą tę listę zakupów, no to zauważyła, że kupuje mniej, je lepiej i marnuje zdecydowanie mniej jedzenia. Zasada druga. Zakupy po posiłku, a przynajmniej nie na takim dużym głodzie. To brzmi banalnie, ale to jedna z najważniejszych zasad, bo głód zmienia sposób, w jaki myślimy. Gdy jesteś głodny, twój mózg nie planuje, tylko szuka tej szybkiej nagrody. Badania dobrze pokazują, że osoby robiące zakupy na pusty żołądek kupują więcej wysokoenergetycznych produktów, zwłaszcza słodyczy i przekąsek. I wracając do Moniki. Jadła obiad dopiero w domu, więc do sklepu zawsze wychodziła głodna po pracy. A wystarczyło, że zjadła w tej pracy coś prostego na szybko. Jogurt naturalny z orzechami, owocami czy porządną kanapkę Z dowolnymi warzywami. Jej decyzje zmieniły się diametralnie. Przestała kupować jakieś drożdżówki i słodkie napoje, bo głód przestał sterować jej wyborem. Jeśli więc robisz zakupy po pracy, zjedz coś wcześniej, nawet małą przekąskę z uwzględnieniem źródła białka i to wystarczy, by uspokoić układ nerwowy i pozwolić działać rozsądnie, a nie emocjonalnie. Głód sprawia, że postrzegasz produkty jako bardziej atrakcyjne. Jedzenie przed zakupami dosłownie wyłącza ten efekt. Zasada trzecia. Uważaj na promocje, bo promocje to największy mit oszczędnych zakupów. Z perspektywy marketingu jest to idealna pułapka. Kupujesz coś, czego w sumie to może nawet nie potrzebujesz, tylko dlatego, że jest taniej. I w badaniu dotyczącym zachowań zakupowych zauważono dość dobrze, że promocje, zwłaszcza typu dwa plus jeden gratis, zwiększają marnowanie jedzenia nawet o dwadzieścia procent. Zamiast zaczynać zakupy od przecen, zacznij od produktów tych fundamentalnych, bazowych. Warzyw, owoców, kasz, nabiału, źródeł białka, na przykład mięsa, bo to one stanowią fundament twojej diety. Pomyśl o koszyku jako takim talerzu. Najpierw zdrowe produkty, dopiero potem dodatki. Promocje mogą być miłym bonusem, ale nigdy punktem wyjścia czy punktem odniesienia. W praktyce działa to dość prosto. Jeśli masz plan posiłków, to wiesz, co kupić. Wtedy promocja na ciastka nie jest kusząca, bo nie pasuje do twojej listy. Kiedy nie masz planu, każda etykieta pod tytułem okazja wydaje się świetnym pomysłem, a potem połowa ląduje w śmieciach. W szczególności dotyczy to produktów z krótszą datą ważności. To, co możesz kupić i może faktycznie leżeć dłużej w szafce, nie jest oczywiście takim problemem. Jeśli możesz, to oszczędzaj na zakupach, bo to też bardzo ważne. Kolejna zasada, czwarta. Nie polegaj tylko na jednych, dużych zakupach raz w tygodniu. Z jednej strony może to brzmieć dobrze, w sumie tak jak przed chwilą powiedziałem, ale to częsty błąd, no bo kupujesz wszystko na zapas, żeby mieć ten spokój. Ale rzeczywistość wygląda tak, że część produktów, zwłaszcza świeże warzywa, owoce czy niektóre produkty nabiałowe, psują się już po kilku dniach. Im większy ten koszyk, tym większe ryzyko marnowania. I badania pokazują, że planowanie zakupów w mniejszych, regularnych odstępach przekłada się na mniejsze straty żywności i lepszą kontrolę wydatków. W praktyce najlepiej robić dwa rodzaje zakupów. Te większe na początku tygodnia, kasze, ryż, konserwy, mrożonki, środki higieniczne oraz te mniejsze w połowie tygodnia. Świeże warzywa, owoce, nabiał czy mięso. I dzięki temu masz zawsze świeże produkty, nie wyrzucasz ich i jesz zdrowiej. Dodatkowo te mniejsze zakupy trwają krócej, więc rzadziej sięgasz po rzeczy spoza twojej listy. To też taki sposób na zmianę podejścia. Zamiast myśleć o zakupach jako coś obowiązkowego raz w tygodniu, traktuj je jako element zdrowego rytmu dnia czy całego tygodnia. I zasada piąta.
Pamiętaj o tym, co jest priorytetem. Warzywa, owoce, no to jest niby oczywiste, ale w praktyce czasami nawet najtrudniejsze. Bo w sklepie to nie warzywa krzyczą kup mnie, tylko te kolorowe opakowania, batoniki, jogurty z owocami i ciastka. W badaniach zauważono, że ludzie kupują więcej warzyw i owoców, gdy ustawione są one w pierwszej części sklepu, zanim dotrzesz do działu ze słodyczami. To pokazuje, jak otoczenie wpływa na nasze wybory. Dlatego, gdy planujesz zakupy, zacznij od warzyw i owoców. Zrób z nich ten fundament koszyka. Gdy pierwsze produkty są zdrowe, mniejsza szansa, że dołożysz coś niepotrzebnego i może mniej zdrowego. W praktyce najpierw pomidory, sałata, papryka, potem jakieś kasze, nabiał, ryby, a na końcu dodatki i nawet coś słodkiego. Dla wspomnianej wcześniej Moniki ta zasada stała się przełomem. Wcześniej zaczynała od działu pieczywa i słodyczy, bo była na wejściu tylko w takiej innej alejce obok. Gdy zmieniła nawyk i zaczynała od warzyw, ilość tych nieplanowanych przekąsek spadła prawie do zera. To prosta, ale jak widzisz, potężna zmiana. Pamiętaj, że planowanie zakupów to nie tylko kwestia organizacji, ale też zdrowia. Każda decyzja, czy pójdziesz do sklepu głodny, czy z listą, czy kupisz produkty świeże, czy gotowe, wpływa na to, jak się odżywiasz, ile wydajesz i ile marnujesz. W badaniach szacuje się, że przeciętne gospodarstwo domowe w Polsce wyrzuca rocznie jedzenie warte ponad trzy tysiące złotych, a to pieniądze, które dosłownie znikają w koszu. Wystarczy zmienić kilka prostych rzeczy. Planować, jeść przed zakupami, kupować z listą, wybierać produkty bazowe i warzywa na początku. Tak niewiele, a robi naprawdę ogromną różnicę dla twojego zdrowia, portfela, środowiska oraz przede wszystkim sumienia. Zasada szósta. Kupuj mrożonki. Wiele osób myśli, że mrożonki to są jakieś gorsze wersje warzyw czy owoców, a tymczasem nauka mówi coś zupełnie innego. Proces mrożenia zatrzymuje utratę witamin i składników odżywczych, dzięki czemu ich wartość tych produktów mrożonych jest często porównywalna ze świeżymi, a czasem nawet wyższa. W jednym z badań wykazano, że osoby regularnie kupujące mrożonki marnowały niemal o połowę mniej żywności i częściej jadły warzywa w ogóle. To jest całkiem logiczne. Masz w zamrażalniku gotowe rozwiązanie, kiedy ci się nie chce gotować, więc nie sięgasz po jakieś fast foody. W naszych polskich realiach ma to też szczególne znaczenie, kiedy mówimy o owocach, no bo zimą wiadomo jak jest. Mrożone owoce jagodowe są skarbnicą zdrowia, przy tym nie są tak drogie jak te świeże. Dla wielu moich pacjentów to realna zmiana. W ciągu tygodnia brakuje czasami czasu. Nie trzeba wtedy planować wszystkiego co do minuty. Wystarczy wrzucić do zamrażarki mrożony szpinak, groszek, jagody czy mieszankę warzyw gotowych i po prostu mieć je pod ręką. To prosty sposób, by codziennie jeść coś wartościowego, nawet wtedy, gdy nie masz na to siły, czasu, żeby obrać jakąś marchewkę na przykład. Zasada siódma. Nie rób zapasów świeżych produktów na zapas. To częsty błąd, szczególnie w weekendy, kiedy kupujemy trzy sałaty, pięć pomidorów, dwa kilo owoców, A po czterech dniach połowa trafia do kosza. Intencje są dobre, no chcemy jeść zdrowiej, ale zbyt duża ilość świeżych produktów po prostu się może popsuć. Dlatego, tak jak wcześniej mówiłem, rozdziel zakupy te trwałe produkty raz w tygodniu, a świeże warzywa i owoce co trzy cztery dni. Dzięki temu nie tylko mniej wyrzucasz, ale też masz większą motywację do zjedzenia tego, co naprawdę kupiłeś. No nie ma nic gorszego niż otwieranie lodówki pełnej zwiędłych warzyw i owoców i wtedy się pojawia to poczucie winy, że znowu się zmarnowało. Z psychologicznego punktu widzenia marnowanie jedzenia zwiększa stres i zniechęca do planowania i dalszego zdrowego odżywiania. I to jest to błędne koło. Zamiast robić zdrowe zakupy, rób mądre, może mniejsze, ale częściej. Zasada ósma. Ustaw produkty w domu tak, żeby chciało ci się po nie sięgać. Wydaje się banalne, ale to działa. We wspomnianych wcześniej publikacjach naukowych zauważono, że samo przesunięcie owoców na tę pierwszą półkę lodówki zwiększało ich spożycie nawet o dwadzieścia pięć procent. To jest efekt widoczności. Jeśli te zdrowe produkty są na wierzchu, jesz je częściej. Jeśli słodycze są w twoim zasięgu wzroku, zjesz je nawet wtedy, kiedy może ich nie planowałeś. Praktycznie najlepiej w lodówce na wysokości oczu trzymać warzywa, owoce, nabiał, jakieś gotowe produkty bazowe, takie jak ugotowaną kaszę albo pastę z ciecierzycy. Słodycze natomiast schowaj w szafkach, których nie otwierasz zbyt często, a na pewno nie trzymaj ich na widoku, na stole czy na komodzie. To nie jest kwestia silnej woli, tylko tego środowiska, otoczenia, który albo ci pomaga, albo sabotuje twoje starania. Zasada dziewiąta. Naucz się drugiego życia jedzenia. No bo większość osób wyrzuca jedzenie, bo nie potrafi go wykorzystać ponownie. Tymczasem to, co wczoraj było obiadem, dziś może być składnikiem lunchu. Z ugotowanej kaszy możesz zrobić kotleciki, z czerstwego chleba grzanki, a z reszty warzyw zupę krem. Takie podejście nie tylko zmniejsza marnowanie, ale też uczy elastyczności w kuchni. W jednym z badań zauważono, że osoby, które gotowały z tych resztek, miały niższe wydatki na żywność i lepszy całościowy bilans odżywczy. A dlaczego tak się dzieje? Bo te osoby myślały kategoriami surowców, nie gotowych dań. W polskich realiach to też jest kwestia pokoleniowej takiej mądrości, bo nasze babcie niczego nie wyrzucały, a dziś zdecydowanie warto do tego wrócić. I zasada dziesiąta, kupuj mniej, ale lepiej. W świecie tanich promocji i ogromnych sklepów kupujemy z przyzwyczajenia, nie z potrzeby. Ale wystarczy zacząć patrzeć trochę inaczej. Na jakość, a nie na ilość. Lepiej kupić może mniej mięsa, ale lepszej jakości, mniej słodyczy, ale lepszych składników, mniej nabiału, ale bez dodatku cukru. To nie kwestia tylko zdrowia, ale też smaku i satysfakcji z jedzenia, bo kiedy zaczynasz doceniać skład, smak i jakość, naturalnie kupujesz mniej i jesz świadomie. W praktyce to oznacza mniej marnowania, mniej stresu i więcej spokoju, no bo wtedy wiesz, że masz w kuchni tylko to, co naprawdę chcesz zjeść. Warto mądrze podejść do tematu zakupów, bo zdrowe odżywianie zaczyna się wtedy, kiedy je kupujesz. Nie myśl tylko o tym, co zjesz w domu, ale zastanów się, czy właściwie masz z czego to zrobić. Daj znać w komentarzu, jakie masz swoje sposoby na zdrowe zakupy, bo jestem przekonany, że o wielu sam Nie wiem, a chętnie się dowiem. Pamiętaj o subskrypcji, by nie przegapić kolejnych materiałów o zdrowym odżywianiu. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.